Święta Bożego Narodzenia to wyjątkowy czas dla nas wszystkich. W tym szczególnym roku składamy Państwu najlepsze życzenia.
Przede wszystkim zdrowia i pogody ducha, aby każdy znalazł miejsce przy świątecznym stole i spełniły się wszystkie życzenia składane podczas łamania się opłatkiem.
Świąt pełnych rodzinnej atmosfery. Domu wypełnionego śmiechem, pachnącego choinką, barszczem i piernikiem.
Radości dzieci z otrzymanych prezentów, ale przede wszystkim z bycia razem z tymi, których kochamy, szanujemy i doceniamy.
Wspomnijmy też tych, którzy od nas odeszli, ale nadal pozostają w naszych sercach.
Ciepłem otulmy naszych bliskich i uśmiechnijmy się do siebie.
Niech magia świąt Bożego Narodzenia nigdy się nie kończy. Wesołych świąt!